Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości Mitsubishi Electric serii F R E osiemset. W tym filmie omówię i pokażę Wam podstawowe parametry aplikacyjne, które musimy ustawić przy pracy z każdą niemalże aplikacją. W tym odcinku pokażę i opowiem, jak przeskalować wejścia, wyjścia analogowe oraz jak ustawić przemiennik, by pozwalał na pracę z prędkościami ponad znamionowymi. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Wejścia i wyjścia analogowe pomagają nam w operowaniu z przemiennikiem. Za pomocą wejść sterować możemy prędkością silnika, jeżeli działamy w trybie prędkościowym. Zadawać możemy też moment, o ile pracujemy w trybie momentowym, lub je limitować, przesuwać czy offsetować. Domyślnie wejścia analogowe ustawione są jako sterowanie prędkością. W serii F R E osiemset mamy dwa wejścia analogowe. Oba są uniwersalne. Pierwszy znajduje się pod terminalem numer dwa, a drugi pod terminalem numer cztery. Mamy w okolicy listwy wejść-wyjść zorientowane dwa dip switche opisane jako numer dwa i cztery. Zatem numer switcha odpowiada numerowi terminala wejścia analogowego. Musimy w pierwszej kolejności podjąć decyzję, w jakim standardzie dane wejście ma pracować. Oba możemy ustawić w standardzie napięciowym zero pięć V D C lub zero dziesięć V D C lub w standardzie prądowym cztery dwadzieścia miliampera. Ustawiamy zatem położenie dip switchy w odpowiedniej pozycji. Dla dalszego pokazu ustawmy wejście numer dwa jako napięciowe, a wejście numer cztery jako prądowe. Następnie określamy za pomocą parametru P R siedemdziesiąt trzy standard napięciowy oraz definiujemy, czy chcemy za pomocą tego wejścia sterować również kierunkiem. Jest bowiem możliwość zarówno zadawania prędkości, jak i sterowania kierunkiem za pomocą jednego sygnału analogowego. Zmianę kierunku mamy dostępną tylko dla terminalu numer dwa. Spójrzmy na tabelę z instrukcji obsługi. Jak widzicie, wybieramy jeden ze standardów zero pięć V D C, zero dziesięć V D C, zero dwadzieścia miliampera. Określamy, czy chcemy zmieniać kierunek. Tabela podpowiada nam, w jakiej pozycji powinien być ustawiony dany dip switch. Podobnie sytuacja wygląda dla wejścia drugiego pod terminalem numer cztery.
Gdy ustawimy już parametr P R siedemdziesiąt trzy oraz P R dwieście sześćdziesiąt siedem, możemy przejść do zdefiniowania funkcji terminalu numer cztery. Pierwsze wejście pod terminalem numer dwa ustawione jest jako zadawanie częstotliwości. Wejście numer cztery musimy przede wszystkim aktywować w parametrze P R sto osiemdziesiąt. Ustawiamy wartość numer cztery. Teraz określamy, jaką funkcję ma sprawować. Wybrać możemy spośród zadawania prędkości, zadawania momentu, limitu prędkości lub momentu, przesunięcia prędkości lub momentu. Dla naszych potrzeb wybieramy wartość zero, czyli zadawanie prędkości. Następnie przechodzimy już do odpowiedniego przeskalowania wejść analogowych. Mówiąc wprost, gdy decydujemy się na zadawanie prędkości za pomocą wejścia zero dziesięć V D C, musimy jeszcze określić przemiennikowi, jak ma odzwierciedlać otrzymane napięcie na wejściu zero dziesięć w postaci częstotliwości wyjściowej. Inaczej mówiąc, określamy, że jeżeli na wejściu mamy zero V D C, przemiennik generuje zero herców, a gdy podamy pełną wartość dziesięć V D C, przemiennik ma sterować silnik na częstotliwości maksymalnej. My jako użytkownik określamy ten poziom w parametrze P R sto dwadzieścia pięć. Zaczynamy od terminalu numer dwa. Patrzymy do instrukcji obsługi. Podpowiada nam, gdzie ustawić dolne i górne progi przeskalowań. Kolejno ustawiamy wejście numer dwa jako zero dziesięć V D C i odpowiadająca mu częstotliwość zero pięćdziesiąt herców. Ustawiamy zatem parametr P R sto dwadzieścia pięć na wartość pięćdziesiąt herców, to będzie nasza górna granica. Dolną granicę ustawiamy w parametrze C trzy. Możemy teraz przetestować działanie wejścia analogowego. Spróbujmy teraz zmienić kierunek. Musimy ustawić parametry P R sto dwadzieścia pięć jako górna granica, parametr C dwa, parametr C trzy oraz parametr C cztery. Po wpisaniu wartości dwadzieścia pięć w C trzy oraz pięćdziesiąt w C cztery nasz układ powinien zmieniać kierunek za pomocą pojedynczego sygnału analogowego.
Na sam koniec podpowiem Wam, jak przekroczyć prędkość znamionową pięćdziesiąt herców. Przeskalujmy wejście numer dwa tak, by działało nam w zakresie zero przecinek sześćdziesiąt herców. Zmieniamy nastawę parametru P R sto dwadzieścia pięć dla wejścia pod terminalem numer dwa. Ustawiamy sześćdziesiąt herców. F R E osiemset oferuje nam jeszcze wiele funkcji dodatkowych odnoszących się do wejść analogowych. Możemy ustawić odpowiedni filtr czasowy, przesuwać wejście, offsetować czy wprowadzać opóźnienia. To już wszystko na dzisiaj. Co warto zapamiętać z dzisiejszej lekcji? Wejścia analogowe są uniwersalne. Ich standard wybiera się za pomocą dip switchy. W odpowiednich parametrach określamy funkcję działania danego wejścia. Za pomocą pojedynczego wejścia analogowego możemy również sterować kierunkiem pracy silnika. Wejścia zawsze musimy skalować, szczególnie jeżeli chcemy przekraczać prędkość pięćdziesięciu herców. Do wejść analogowych dostępnych jest wiele opcji dodatkowych, jak filtr czasowy, przesunięcia, offsety czy opóźnienia czasowe. Możemy również pilnować poziomu sygnału na wejściu analogowym. Mamy również dostęp do wejść analogowych z poziomu wbudowanego sterownika P L C. Do każdego z nich przypisany jest rejestr i możemy ich dowolnie używać, budując funkcjonalność programu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.